Uważam, że tego rodzaju wydarzenie pomaga po pierwsze zgromadzić wielu wybitnych ludzi i podzielić się różnymi myślami, które na ten temat występują, a myślę, że szczególnie teraz, w tym okresie, kiedy Unia Europejska przechodzi przez bardzo trudne debaty, takie miejsca jak EFNI i ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, pozwalają odpowiadać na bardzo ważne pytania dla Polski.
Te spotkania nasze, ten networking, który się odbywa też również gdzieś w kuluarach, jest bardzo istotny. Przede wszystkim firmy się poznają, poznają swój potencjał, linkują się tutaj i bardzo często łatwiej się komunikują niż gdzieś tam przez te wszystkie struktury, jakby urzędy, sekretariaty i tak dalej, więc na pewno to jest jakaś wartość dodana. Same panele i dyskusje oczywiście wnoszą wiele, wiele właściwie do naszej dalszej pracy.
Kocham EFNI. Jestem tutaj kolejny raz i uważam, że to jest jedno z fajniejszych wydarzeń, które ma miejsce w Polsce. Mówimy o wydarzeniu, które wyrasta poza pewien poziom standardu polskiego. Nazwałbym to, że europejskie to jest europejskie.
I think look around. You have to like it. <laughs> It's a morning on a sunny beach in a beautiful, beautiful city. I think the organizers are excellent, and the panel has been very, very open. And what is also extraordinary, we've managed to stick to the schedule. So that's really outstanding.